Witamy na śniadanku, kawuśkę, zaraz się napijemy. Rybka?
Mhm, śledzik.
O, ryba, śledzie lubię. To w pociągu jestem przyzwyczajona. Mamy cappuccinko takie, trzy w jednym mamy. Wzięłam sobie rybkę i wędlinę i takiego omleta, bo nie ma jajek akurat. A i dla ciebie takie batoniki do kawy, do kawy takie wiesz, batony takie na zimno.
Dziękuję.
Idziemy na miasto po śniadanku, żegnamy się. Ładny wystrój jest, taki ładnie jest tak nastrojowo. Jedzonko pyszne. O, tak wygląda całość. Dworzec, na który przyjechałam. Tutaj mamy różne takie na budynkach rysunki, graffiti. Wiecie, że jak tak się podróżuje po świecie i jak się pojedzie na wschód, to każdy dla mnie wschód, Ukraina, Litwa e, na przykład zawsze się kojarzy, e, że bardzo są do siebie zbliżone. No Polacy nigdy się nie pogodzili z utratą Lwowa i Wilna. I zawsze mi się kojarzy, się czuję jak w Polsce tutaj, w Wilnie i we Lwowie. To są moje takie spostrzeżenia. Każdy może myśleć jak chce, ja myślę tak. O, ślisko jest. Śnieg po kolana prawie w Wilnie. Naprawdę. Zaspy, skarpy.
No nie tutaj.
Zimno. Minus piętnaście, minus dwadzieścia. Podobają mi się trolejbusy, bo w latach dziewięćdziesiątych w Warszawie były trolejbusy. I gdzie można spotkać trolejbusy?
W Trójmieście.
Tak, ale mówię za granicą, czyli na wschodzie, na przykład Wilno i na przykład e, Odessa. Tak, tam gdzie byłam, nie? To można właśnie spotkać, że są trolejbusy. I to jeszcze zostało zachowane, a w Polsce już nie ma. Znaczy w Polsce, znaczy w Warszawie nie ma, a w Polsce jeszcze są. Spacer po tak naprawdę kiedyś polskim mieście. Więc fajnie się odwiedza polskie miasta. Kiedyś polskie. A teraz już nie. Tak, takie drewniane domki sprzed tam stu, dwustu lat tak naprawdę. Bo takie budowy...
Zobacz, jakie okna, okna też drewniane.
Tak, takie budowy to były naprawdę sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt lat temu.
A jakie sople. Bo ja wiem.
Pięknie, jestem. To jest restauracja i hotel. Całą, całe Wilno przeszłam, żeby przyjść do pana Tadeusza. I oto wchodzę w progi chyba polskiej, polskiego hotelu. Czy to jest hotel prowadzony przez Polaków? Nie, bo taka nazwa Pan Tadeusz.
To znaczy przez Polaków. To jest Dom Kultury Polskiej.
A, Dom Kultury.
Dom Kultury Polskiej, a przy nim hotel.
A, rozumiem.
<laughs> Właśnie.
Tak, wiedziałam, że coś musi być. Z, po z Polski. Dom Kultury Polskiej w Wilnie. Forum Przedsiębiorczości. Uniwersytet Trzeciego Wieku. Polski Uniwersytet Trzeciego Wieku w Wilnie. Widzi pani? Widzi pani, jak ja tutaj wiem wszystko? Plan Wilna. Myślałam, że Warszawy <laughs> jest napisane. sto trzysta dziesięć, tak? O, fajnie. Widoki na polskie ulice. Kiedyś polskie. Są magnesy z Wilna.
O, ładnie.
No właśnie, po polskie. Nie?
A ten krakowianka? Wiesz, co chodzi?
Tak, z Krakowa. A Mazowszanka jest? Z Mazowsza? Bo jestem z Mazowsza.
Witamy na śniadaniu w hotelu Pan Tadeusz. W hotelu, restauracji i Domu Kultury Polskiej. Mam takie tło fajne, pianino. Później zagram może. Zastanowię się. Tak, korci mnie tutaj śniadanko tu. O, umiem grać? Umiem. <laughs> Bardzo szkoda, że mm, przez moją pasję podróżowania zaniedbałam trochę pianino. I co mam zagrać, proszę pani? Koncert. Przyniosłam kartę menu, pan Ponas Tadas, Pan Tadeusz, restauracja. Sałatka, jajko, y, śledzik i krokiet. Elegancja Francja. Podoba mi się, bo można tutaj się o historii dowiedzieć. <laughs> Dobrze, dobrze. W języku polskim, proszę bardzo. Nie ma ściemy.
Nie ma ściemy?
Nie ma, bo od tysiąc dziewięćset do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć tylko w języku polskim. Nie ma ściemy żadnej. Wileński, tysiąc dziewięćset jedenasty, trzynasty, piętnasty. To było ponad sto lat temu.
Mhm.